Zbiórka pieniędzy na rzecz dzieci pochodzących z ubogich rodzin rozpoczęła się w samo południe 29 marca i trwała 6 godzin. W akcję zaangażowali się członkowie Grupy Społecznych Instruktorów Młodzieżowych PCK. Idea zorganizowania akcji narodziła się 10 lat temu, jednak w Świdnicy zagościła po raz pierwszy.
Zarząd Rejonowy Polskiego Czerwonego Krzyża w Świdnicy po raz pierwszy organizuje zbiórkę w ramach akcji Godne Dzieciństwo. Akcja ogólnie rzecz biorąc na terenie naszego kraju trwa od 2001 roku, jednak na taką skalę w Świdnicy będzie organizowana po raz pierwszy. Zamierzamy zorganizować parę akcji związanych ze zbiórkami publicznymi na terenie naszego miasta. Będą to zbiórki cykliczne, o terminach na pewno będziemy informować.
Warto zaznaczyć, że w Polsce co czwarte dziecko jest niedożywione, a co ósme żyje w ubóstwie. Z danych Głównego Urzędu Statystycznego na rok 2009 wynika, że co piąty Polak nie zaspokaja swoich elementarnych potrzeb. Pieniędzy brakuje na jedzenie, opłaty, higienę oraz edukację.
Zachęcam bardzo wszystkich świdniczan do włączenia się w tę akcję z tego względu, że wszelkie środki, które zostaną uzyskane w ramach tej akcji, będą przekazane na pomoc dzieciom z naszego rejonu. Czyli nie będzie to przekazywanie pieniędzy na podział ogólnopolski, tylko nasz rejon zajmie się dysponowaniem tymi pieniędzmi i na pewno pomoc trafi do dzieci z terenu naszego miasta.
Akcje PCK to także prelekcje na temat odpowiedniego zachowania w sytuacjach trudnych, czy też szkolenia dotyczące pierwszej pomocy. Środki finansowe na rzecz potrzebujących dzieci można przekazywać na konto bankowe widoczne na ekranie.